A trzydzieści pięć, A czterdzieści pięć S, C L A trzydzieści pięć, C L A czterdzieści pięć S, C czterdzieści trzy, E pięćdziesiąt trzy, G sześćdziesiąt trzy, S L sześćdziesiąt trzy, a także nowy moduł elektryfikacji w systemie A M G, czyli E Q E czterdzieści trzy, a także E Q S pięćdziesiąt trzy. O tym, że dzisiaj tutaj na Torze Jastrząb będzie się działo bardzo dużo emocji, nie muszę nikogo przekonywać, dlatego zostańcie z nami. Do zobaczenia! Zaczynamy od podzielenia naszych klientów na grupy według stopnia zaawansowania, a także doświadczeń z samochodami A M G. Dlatego właśnie za moimi plecami trwają swego rodzaju eliminacje, które pozwolą szkoleniowcom lepiej dopasować ćwiczenia dla konkretnych użytkowników.
If you feeling, um, if you feeling, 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 if you feeling, um, if you feeling.
Uczestnicy wydarzenia dzięki specjalnie przygotowanym eliminacjom zostali podzieleni na trzy grupy i zaczyna się faktyczna część praktyczna, a w niej hamowanie, handling course, a także oversteering. Wszystkie moduły przygotowane przez szkoleniowców pozwolą naszym klientom na poznanie bliżej nie tylko całej gamy samochodów A M G, ale także systemów bezpieczeństwa oraz pozwolą na doszkolenie siebie i swojego sposobu prowadzenia samochodu w trybie sportowym. Będzie zatem masa wiedzy, będzie dużo nowych doświadczeń i będzie się działo.
Kto z nas nie marzył, aby dać się ponieść fantazji i przycisnąć przysłowiowy gaz do dechy? Dlatego w formule Lead and Follow macie ku temu okazję. Czym byłby sport bez nutki rywalizacji, tym bardziej motorsport? Dlatego w tej konkurencji, która się nazywa Time Attack, nasi klienci ścigają się na czas, aby zrobić jak najlepszy wynik na torze. Czy techniki doskonalenia jazdy po torze to wszystko, co dzisiaj przygotowało dla Was Driving Academy? Wcale nie. Dlatego nasi klienci mają okazję zobaczyć, jak samochodami A M G podróżuje się również po polskich drogach. Dlatego serdecznie zapraszamy na A M G Tour. W tej chwili odbywa się uroczyste wręczenie certyfikatów z okazji odbycia pierwszego stopnia szkolenia A M G Driving Academy. Ze mną jest świeżo upieczony członek najszybszej rodziny świata, Krzysiek.
Dzień dobry.
Tak jest. Dzień dobry.
Krzyśku, jak wrażenia po A M G Driving Academy?
Generalnie było świetnie. Masa wiedzy przez cały dzień, mega męcząco, ale intensywnie. E, uda, no bardzo udany dzień. Uważam, że nauczyłem się bardzo dużo e, na to, że mieliśmy możliwość pokazać, jakby podszkolić swoje umiejętności, e, wymienić się mm, uwagami z instruktorami i podszkolić się pod każdym kątem, tak? Po-, poznać również e, wszystkie modele samochodów, przejechać się, przetestować je. Była możliwość wyboru, że tak powiem, e, tego, co nam kradnie serca, że tak powiem.
I co skradło twoje serce?
Myślę, że Mercedes S L. Ja aczkolwiek e, jestem bardziej przekonany do C L A czterdzieści pięć S, który jednocześnie mógłby mi służyć też na co dzień. Także jestem zainteresowany mocno tym samochodem akurat.
Mówiliśmy dzisiaj o szkoleniu numer dwa, A M G Performance i zamierzasz wybrać się na najbliższe szkolenie?
Oczywiście, oczywiście. Właśnie będę dopytywał o szczegóły tego szcze-, szkolenia koniecznie, bo jakby to szkolenie przerosło moje oczekiwania, także myślę, że jak najbardziej i każdemu polecam. To jest niesamowite.
To mam nadzieję, że wkrótce do zobaczenia.
Jasne. Dzięki bardzo.
Dzień pełen wrażeń za nami, szkolenie na pewno intensywne, ale myślę, że bardzo emocjonujące. Mariuszu, jak wrażenia?
Było fantastycznie. Dzień pełen wrażeń, pełen emocji. Po prostu A M G to klasa sama w sobie.
Rozmawialiśmy tutaj wcześniej z poprzednim rozmówcą na temat samochodu, który skradł serce, który podobał się najbardziej. Każdy ma inne zdanie na ten temat, jakie jest twoje.
Każdy samochód, którym jeździłem, był fantastyczny, fantastycznie się prowadził. E, Każdy dostarczył niesamowitych wrażeń, ale Fordor e, skradł moje serce.
Słuszny wybór. Mamy następny poziom A M G Performance. Czy zamierzasz wybrać się na kolejne szkolenie?
Myślę, że tak, czemu nie? Było dzisiaj fantastycznie. Myślę, że kolejne szkolenie przyniesie pewny rozwój tych wrażeń, doświadczeń. E, No i też po prostu właśnie dzisiaj miało to służyć szkoleniu, prawda? Więc e, myślę, że kolejne szkolenie spowoduje, że moje umiejętności wzrosną.
A jak oceniasz kadrę szkoleniową?
Wszyscy byli fantastyczni, po prostu wspaniali. Mieli z nami bardzo dobry kontakt z całą grupą, e, wspierali nas, e, dużo się od nich dowiedzieliśmy, tak więc wszystko oceniam na, na szóstkę.
Fantastycznie. W takim razie do zobaczenia na następnym evencie.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia. Za nami emocjonujący dzień z najszybszą rodziną świata. E, dlatego myślę, że najlepszym podsumowaniem będzie dokładnie to, co powiedzieli nasi uczestnicy. E, emocji tych nie da się ani powtórzyć, ani zastąpić. Dlatego serdecznie zapraszamy Was do uczestnictwa w kolejnych szkoleniach A M G Driving Academy. Z tej strony mówił Bartosz Zdybiowski. Do zobaczenia.